E, Witam was, moje kochane ufoludy. Nie wiem, jak nazwać, dlatego będziecie ufoludy. E, jak mogliście zauważyć, od kilku dni nie ma żadnego filmu. A wcześniej były codziennie. Otóż już tłumaczę czemu. Jako iż e, w piątek wyjeżdżam na wakacje, to musiałam się spakować, podokupywać rzeczy, no i niezbyt miałam czas, by ten film zrobić. Dlatego też, że jadę na wakacje, nie będzie filmów przez jakiś czas i no. Yy, widzimy się w sierpniu. Czemu widzimy się w sierpniu? Bo wtedy się pojawi dopiero nowy film. I jako iż no nie, nie jestem w stanie nagrywać filmów codziennie. Filmy będą w każdy wtorek, ale dopiero kiedy wrócę. Nie od teraz, a jak wrócę. Tak, no. A więc wasz ukochany człowiek z głosem pedofila was żegna do sierpnia. Tak. Bye, jajo i cześć!